Witajcie. Opowiadanie Tropiciel 2 jest kontynuacją opowiadania Tropiciel, czyli pierwszego mojego filmu, który się ukazał na tym kanale, jeszcze pod starą nazwą, i zachęcam do wysłuchania go w pierwszej kolejności. Natomiast druga część wymagała pewnego odświeżenia, gdyż była nagrana w złej jakości, ze zbyt głośną muzyką w tle, przez co bardzo nieprzyjemnie się tego słuchało. Dlatego korzystając z tego, iż już zatrudniłem lektora do odczytania mojego audiobooka, poprosiłem go również o odczytanie tego opowiadania. I tutaj będziecie mieli próbkę właśnie głosu lektora, która być może Was zachęci do skorzystania z audiobooka mojej książki. Zapraszam.
Adrian Bielak. Tropiciel 2. Czyta Kamil Prabucki. Nefilim. Mogłem się tego spodziewać, ale zabijałem już takich jak ty. Nie wierzę. Takich jak ja nie da się zabić. Żaden człowiek nigdy tego nie dokona. Trochę szkoda mojego miśka, ale masz mój szacunek za to, jak szybko sobie z nim poradziłeś. Szczerze mówiąc, ani przez chwilę nie sądziłem, że może ci się udać. A kto powiedział, że ja jestem człowiekiem? Kiedyś nim byłem, ale od dawna to już nie jest prawda. Ludzie nie żyją tak długo, jak długo ja zabijam takie abominacje jak ty. Nie ma dla was miejsca na tym świecie. Nie dla was go stworzono. Powtórzę raz jeszcze. Takich jak ja nie da się zabić. Nie jestem Nefilimem. Aniołów też już zabijałem. Będzie więcej zabawy. Mój przeciwnik jednak nie dał się zbić z tropu, mimo tego, że moja wiedza i zuchwałość powinny zrobić na nim wrażenie. Musiał być bardzo stary albo bardzo dobrze umiał ukrywać emocje. W obu przypadkach walka z pewnością nie będzie zabawą, ale poradzę sobie. Młodych może i zabijałeś, ale z kimś takim jak ja nigdy nie miałeś do czynienia. Trzeba ci wiedzieć, że to na mnie właśnie mówią Samael. Na mnie mówią Mastema. Mylą mnie też z Lucyferem i Belzebubem. Była też pewna grupa, która mówiła na mnie Sławek. Prawdziwe moje imię jednak to Szatan. Ten sam szatan, jeden z książąt piekielnych i przywódców wielkiego buntu przeciw Jahwe, kusiciel, któremu z Jezusem jednak nie poszło. Wiele dobrego o tobie piszą w prastarych księgach oprawnych w ludzką skórę, przekazywanych przez demonologów z pokolenia na pokolenie. Co się stało, że zawitałeś w nasze skromne ziemskie progi i wieśniakom żony bałamucisz? <laughs> Żal mi będzie cię zabijać.
Nikogo nie bałamuciłem. Jeśli czytałeś księgi demonologów, wiesz, jak to działa. Wiesz, jak wasze ziemskie kobiety ciągnie do aniołów, a zwłaszcza tak przedwiecznych jak ja. Jezus to moja największa porażka w życiu i mimo, że minęło od tego czasu setki lat, nadal nie zapomniałem tej zniewagi. I po ziemi błąkam się od tamtego czasu aż do dzisiaj. Żyłem w ukryciu i te kobiety same mnie znalazły. I jak mnie ujrzały, to nie mogły już się oprzeć. I co z nimi zrobiłeś? Jeszcze żyją? Jasne, że jeszcze żyją. Za kogo ty mnie masz? Mam strasznie czarny PR wśród ludzi, a ja tylko zawsze chciałem tylko tego, żebyście byli szczęśliwi. Pomijam fakt, że tak naprawdę od początku byłem przeciwny temu, abyście w ogóle powstali, ale jak już stary was stworzył na swoje podobieństwo, jak kłamliwie twierdzi, a tak naprawdę to chyba tylko z wyglądu, bo ani mocy wam nie dał, ani samoświadomości. Dlatego z Lucyferem, nie bez powodu mającym u was przydomek niosący światło, postanowiliśmy was oświecić. Mój brat zasadził więc drzewo poznania dobra i zła, ale oczywiście Jahwe zabronił im z niego jeść i musiałem wziąć sprawy w swoje ręce i przekonać ludzi, żeby spróbowali tego owocu oświecenia. I tak zostałem kusicielem. Ale oczywiście stary jest Bogiem zazdrosnym i wszystkich wygnał ze swojego domu i nazwał buntownikami. Lucy się załamał i stwierdził, że zajmie się duszami tych, co odrzucają starego i nie chcą z nim wiecznie przebywać. Bardzo słusznie zresztą. Próbowałem udowodnić staremu durniowi, że jego ludzkie zabaweczki mogą dzięki wolnej woli dojść do prawdy i się uwolnić, ale okazało się, że jest tak wielkim manipulantem, a mózgi jego wyznawców są tak wyprane, że Hiob do końca pozostał wierny. I przegrałem i ten zakład. Belial też próbował działać. Podszeptywał prawdę do ludzkich uszu i dało to tylko tyle, że nazwali go ojcem kłamstwa i kompletnie nie szanowali. I to był główny powód, dlaczego ja próbowałem zdyskredytować chociaż jego synalka, aby w końcu ludzkość potraktowała nas poważnie. Ale i to mi się nie udało. I odpuściłem już ostatecznie. Choć przez proroka Jana poszło ostrzeżenie, że jeszcze wrócę, by zniszczyć ten świat, choć to ostatnia rzecz, jaką chciałbym uczynić. A nasz czwarty brat skończył najgorzej. Ale ty chyba wiesz, w co gniew Boży zamienił biednego Lewiatana. Zapewne nie czuje się on szczęśliwy w ciele potwora morskiego. I nie dziwię się, że kryje się w najciemniejszych głębinach, ale ty też nie jesteś lepszy. W co zamieniłeś biednego niedźwiedzia, który zginął z mojej ręki?
Poza tym nie wierzę w twoją opowiastkę, jaki to Jahwe jest zły, a jacy z was piekielni książęta, romantyczni i altruistyczni bohaterowie, tragicznie niezrozumiani przez ludzi. No i właściwie po co mi w ogóle to opowiedziałeś? Marnujemy tu tylko czas. Stań do walki lub oddaj kobiety, które porwałeś ich mężom, a mi zejdź z oczu, abym już nigdy cię nie spotkał, a oszczędzę ci życie. Gdybym tylko wierzył, że jesteś w stanie mnie zabić, to bym nawet skorzystał. Niestety, mój los jest jednak tragiczny. Co do niedźwiadka, to miał odstraszać intruzów, tak żeby nikt mi nie przeszkodził gdzieś w odosobnieniu doczekać końca świata. A to, że go odmieniłem i przedłużyłem jego życie? Przecież to tylko zwierzę, one nie mają duszy. Byłem jednak nieuważny i nie doceniłem ludzi, którzy opanowali kolejny niedostępny kawałek świata, przez co dotarły tu i ujrzały mnie te kobiety i nie mogły oprzeć się pokusie. Ależ nie ma sprawy, ja cię mogę zabić. Mówiłem już, mnie nie można zabić. A ja ci mówiłem, że zabijałem już anioły. Ale musiałbyś mieć broń wykonaną z czegoś, czego dotykał Bóg. To ostrze zostało wykute z przetopionych gwoździ krzyża, na którym zawisł Jezus, zwany Chrystusem. Nada się? Tak, nada się. A teraz skróć moje cierpienia. Kiedy ja zniknę, one zapomną, że kiedykolwiek mnie widziały i nie będą pamiętać, co się stało. Same znajdą drogę do domu i powrócą do swoich mężów. A ty dostaniesz od wieśniaków zapłatę, jak tego chciałeś. Przyklęknął przede mną. Zamknął oczy i z błogim, wręcz pełnym spokoju wyrazem twarzy czekał. Czekał na śmierć. Czekał na to, aż utnę mu kark i wyzwolę z brzemienia nieśmiertelności, które jak widać bardzo mu już doskwierało. Ja jednak schowałem miecz. Nie chciałem się mieszać w boskie sprawy. To ich konflikt, nie mój. A poza tym honor mi nie pozwala zabić tak kogoś, kto nawet nie próbuje się bronić. Rozmawialiśmy jeszcze jakiś czas. Wskazał mi miejsce, gdzie miał swoją siedzibę i zobaczyłem tam cztery młode kobiety wpatrzone w szatana z wręcz odrażającą pożądliwością. Nie usłuchały jednak, gdy kazał im odejść i musiałem je siłą zaciągnąć do wioski. I tak zakończył się ten dzień, a miało być zwykłe polowanie na wilkołaka.
Szatan jak do tej pory dotrzymuje słowa i po tych wydarzeniach już nigdy więcej go nie widziałem. I choć wtedy mu nie uwierzyłem i długo zastanawiałem się, czy kusiciel nie skusił i mnie, przekonując do puszczenia go właśnie tym, że mi się poddał. To jednak po tych wielu latach jestem coraz bardziej skłonny przyznać, że to nie zauroczenie mną kierowało, a przekonanie, że mówił prawdę. Choć wszystkie prastare księgi, które czytałem, to Boga nazywały dobrym, a szatana tym złym.
Podobało się? A może sami chcielibyście, żeby taki tekst był przeczytany przez Kamila i wydany na przykład na waszym kanale YouTube, czy jaką tam działalność prowadzicie?
Szukasz głosu do swojej produkcji? Potrzebujesz atrakcyjnej narracji, która zwiększy twoją oglądalność? Nazywam się Kamil Prabucki. Jestem lektorem i mogę być twoim głosem w filmie, reklamie, audiobooku lub dowolnej innej produkcji. Wejdź na stronę wymownie.pl i powiedz, co mogę dla ciebie zrobić. Znajdziesz mnie również na Facebooku, Instagramie i YouTubie. Wymownie.pl. Dobrze powiedziane.
Jeszcze tak na koniec wspomnę, że to opowiadanie, zarówno Tropiciel, jak i jego kontynuacja Tropiciel 2, są bezpośrednią kontynuacją mojej pierwszej sztuki teatralnej. Właściwie to sztuka Tropiciel Incorporated jest prequelem tych dwóch opowiadań, bo opowiadania powstały wcześniej. I zapewne zauważycie pewną niezgodność, mianowicie tu mamy do czynienia z czterema kobietami, w sztuce z dwoma i to jeszcze z parą lesbijską, ale no cóż, już retroaktywnie tego tekstu nie mogłem poprawić, a do sztuki pasował mi bardziej motyw, który się ostatecznie w niej znalazł. Zresztą w chwili, kiedy ona powstawała, byłem już nieco w innym miejscu, jeżeli chodzi o mój, że tak powiem, rozwój literacki i wyszło jak wyszło. Tak czy inaczej, raz jeszcze zapraszam do wysłuchania mojego audiobooka. Wystarczy wpisać Adrian Bielak Czarna Karawela gdzieś na aplikacji podcastowej albo skorzystać z linku w opisie tego filmu. W opisie znajdziecie też instrukcję możliwości wsparcia kanału finansowo, a tymczasem pamiętajcie, jeżeli porzucicie nihilizm, pozostanie wam już tylko wiara.